Tutaj następne.
To idzie rozebrać.
Te drobne rzeczy, to już jest mniejsze. To
To już jest, no.
Tak, to już są małe elementy.
No i to.
To też?
Tak.
To żelazna klasyka. Wyzwanie, na które ekipa zupełnie nie była przygotowana. Oczywiście najprościej było powiedzieć nie da się, ale taka reakcja zupełnie nie jest w stylu Bobka i kapitana.
Bo jak będzie z tym problem.
To co? Dzwonimy do Soni?
No ale co nam Sonia pomoże? Przecież nie mam nic na bazie. Żadnego dźwiga tam nie ma. Dobra, Bobek, ja nie wiem, co myślisz? Hakowcem próbujemy wciągać łańcuszki, zadźwigać, kombinacje.
Można spróbować.
Kto nie da rady, jak nie my? Do boju.
Próbujemy.
Przez lata pracy na złomowisku chłopaki przywykli do kombinacji i wykorzystywania możliwości sprzętu na różne nietypowe sposoby.
Chcemy to łańcuchami wziąć i wyprostować na asfalt, żeby to szło jakoś podjechać i kontener pod maszynę włożyć, żeby szło go wciągnąć.
Nie wiedziałem, czy się to uda, bo niestety hak nie jest do takich rzeczy przewidziany jak ładowanie jakichś maszyn. Musimy uważać.
Jedź, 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 jedź. Ty, ale patrz teraz! Ty! Teraz do kontenera możemy wjechać!
To my tak wjademy! <laughs> No i teraz co? No teraz trzeba troszkę pokombinować, żeby to jakoś wciągnąć na kontener.
Dobra! Jedź! Pomału, wyproś koła! Dawaj, dawaj, dawaj! O! <laughs> Do tyłu!
Masakra.
Jeszcze! Stój! Starczy!
O, szefowa jedzie.
O!
Ładnie, niespodziankę mamy.
<laughs> Kontrola.
Chłopcy, co wy tak długo robicie?
Tyś mnie zaś nos na minę wciepała.
Wiemy.
Ty zobacz, co my
Jaka mina?
To miały być ruły.
mamy na kontenerze, jakie ciężary. Powiedziałeś lekki złom, zobacz, co tam jest.
Same ruły miały być.
Zobacz sobie.
Wow! Patrz, chodź zobaczymy tam.
2 godziny, co?
A dźwig skąd mieliście?
No, dźwig. Mhm. Tutaj był dźwig.
O, no, no, jesteś, jesteś dźwig.
Ani wózka, ani dźwigu.
To była klasyczna sytuacja, gdzie sprawdziła się determinacja i pomysłowość. Co prawda na tej zwózce chłopakom minął cały dzień, ale nie trzeba wielkich wyliczeń, żeby jasno powiedzieć, zysk był tego warty.
Razem mamy 12 ton 300. To co, mama, zadowolona jesteś?
Pewnie, że jestem zadowolona.
No musi być.
Super. Kupiliśmy po 50, sprzedamy po 70.
Będzie zarobek.
Około 2400 będzie zarobku. Dniówka udana. Super.
To możemy spadać. Do domu.
Ja, możecie spadać. No to cześć.
No dzięki.
Do jutra.
Do jutra.